Foot map and my custom number.
Yo! Więc przygody ciąg dalszy. Jesteśmy w Wellington, chyba nie, Willington, Willington, Connecticut. I wczoraj, tutaj jest truck stop po lewej T A, jesteśmy w hotelu. I wczoraj ja właśnie um, wracałem do domu na załadunku, byłem w Massachusetts, pojechałem po pick-up, załadowałem się i a cały dzień wczoraj był właśnie spierdolony. Od tego trzeba zacząć. A, I tutaj na osiemdziesiątce czwórce a, dwa koła od trailera mi po prostu odleciały. No, nie wiem, czy śruby się poluzowały, czy coś, ale w każdym bądź razie urwało wszystkie te śruby i koło. Jedno koło poszło w pizdu w las gdzieś, drugie zostało, ale felga cała pojebana. Ten, a, całe te łożyska, wszystko do zmiany. Więc a, wczoraj dopiero przyjechałem tutaj o dziewiątej. Dojechałem jakoś, przy, musiała pomoc drogowa przyjechać, podwiesili mi a, ośkę i dojechałem jakoś. Siedziałem do jedenastej tam w szapie, patrząc, wykombinować, co najlepiej zrobić. I ja przyszedłem tutaj do hotelu, bo byłem, najebało jeszcze śniegu, zobaczcie ile przez ostatnie kilka dni. Co człowiek, wiecie, mokry, buty, wszystko, więc o jedenastej ma być gościu, który to wszystko a, ma te części, patrzeć co jak, więc a, mam nadzieję, że do trzeciej godziny stąd wyjadę. Piątek jest. Miałem dzisiaj mieć rozładunek w Pittsburghu o szóstej rano, załadunek o dziewiątej rano do domu, do Cleveland, więc skończy się pewnie, że przyjadę w, w sobotę rano, jak dobrze pójdzie. Więc potem wam pokażę troka, um, ten um, na przyczepę, co zrobili, co będą robić. Czasami się zdarza, ale wczoraj to już dzień był nie do jechania. W ogóle cały dzień mi zeszło ze wszystkim, jeszcze to na koniec. Nic, pospaliśmy trochę, tam tutaj pięć sześć godzinek zjedliśmy. I zaraz będziemy o jedenastej szli tam zobaczyć, co pan Burger powie, na kiedy będzie zrobione wszystko. Mam nadzieję, że do godziny drugiej, trzeciej byłoby super, żeby jeszcze tutaj w Hartford przed trafikami wyjechać. Ale już teraz jakoś cienko to widzę. Więc w hotelu jestem u paciatych Hindusów. Jak to hotel. Zobaczcie to, to jest najlepsze. Mikrofala, co nie? Kabel.
Że trzeba ją odstawiać na bok, żeby w ogóle doszło, więc to jest zajebiste
Find Morgan.
<clears throat> ustawienie tej, tego sprzętu całego.
When we called them, they told us that they had not seen Morgan since uh, the concert,
Telewizor, zobaczcie z jakiej ery. No chuj, dla mnie odbiór nie najgorszy.
told us that uh, Morgan had left her seat, oftenly left the arena.
Więc
I called the police.
przed świętami jeszcze na koniec roku dla Tigera zrobimy recenzję łazienki. Kibel. Umywalka jaka śmieszna. No jak na paciatych to nawet w pizdu czysto było w tym hotelu. Widziałem gorsze. Więc... Więc... Nic. Suszarka. O, nic i tak to... Takie to właśnie życie na drodze. Ale to już za często jeszcze na koniec roku się to zdarza, więc ja już mam ochotę jechać do domu, z jakiegoś drina walnąć, napić się. Nic, pokażę, pokażę wam troka i chuj.
There was no indication that there was any foul play in the first few days after.
Pojechał. A my znowu zostaliśmy sami jak palec. I chuj ci. Oh, come on. Z tymi jebanymi deskami. Dobra, to teraz obczajcie sytuację. Wczoraj się pojechałem rozpakować, kurwa, podgarniali, to spało dużo śniegu, od chuja śniegu. Podgarniali wszystko. Obczajcie sytuację. Teraz wam wytłumaczę, wczoraj się rozładowywałem w takiej kompanii. Nazgarniali tego śniegu tak jak dwa trzy fity od, od siatki. Dali mi dok od um, Pierwszy dok, a było ich sześć chyba, wszystkie pozajmowane trokiem, no i kurwa wjeżdżałem, wjeżdżałem. Koła przestawiłem do tyłu też, znaczy do przodu. Nie mogłem się zmieścić, więc musiałem podjeżdżać trochę. Bumperos mi się wygiął, a to tylko trzeba śrubę odkręcić i on wyjdzie do tyłu i przykręcić z powrotem, to jedyna dobra rzecz. Akurat śniegu po tyle pozgarniali, nie było się jak wyrobić. Chlapaka w pizdu urwałem też. Widzicie, musiałem jakoś go przykręcić, żeby to jakoś miało przynajmniej ręce i nogi, żeby kurwa się nie rzucało tak w oczy bardzo, że nie ma. I wyjechałem, pojechałem, ja czym się tankowałem, a czym wyjechałem z tego dziadostwa do Connecticut. Przejechałem osiemdziesiątką czwórką i nagle normalnie, centralnie wszyscy. Szał na highwayu, wszyscy zacząłem trąbić tego, mówię, co się dzieje, patrzę. Patrzę, mówię, kurwa, się dymi za mną. Się dymi za mną i zobaczcie. Poszły. Dwa koła, znaczy jedno poszło w pizdu gdzieś. Drugie zostało na tym samym hubie. Kurwa, i tam zaczęło się iskrzyć, palić, kopcić. Ludzie zaczęli, <laughs> Amerykanie w szoku byli. Kurwa, śruby mi porwał, nie wiem, chyba jakieś trzy śruby były poluzowane czy coś. I wyjebało i resztę normalnie ucięło. Te, te szpilki poucinało i chuj. I koło jedno poszło w las, w pizdu gdzieś. Na jednym zostało, przyjechała pomoc drogowa właśnie z tego T A. Um, ściągnęli to drugie koło, podciągnęli tą ośkę na tym, na łańcuch i ja jakoś dojechałem, myślałem, że te opony dwa nie wytrzymają, kurwa, takiego obciążenia. Jeszcze załadowałem na full czterdzieści dwa tysiące, no i ten trailer waży cztery tysiące więcej, no to czterdzieści sześć tysięcy na full. W sensie jak nawet koła siedzą. Przestawiłem koła do samego końcu, końca, żeby trochę ten towaru, towar nie siedział tak mocno na tych kołach. Która musiałem jechać czternaście minut, myślałem, że nie dojadę. Przyjechałem, zdjęli tego huba, te wszystkie łożyska. Będą próbowali kupić nowe i teraz mam problemy z kołami, bo te koła są dziesiątki z węższą, a, z węższą felgą, a oni tak, takich nie mają tutaj. Chuj wie, czy w tym stanie takie mają w ogóle. Teraz nie wiem, czy mam dwie zapasy, jeśli tam to jedno będzie z tego ryma do, dobrego. Trzeba by teraz tylko zlokalizować tego huba i um, Dwie felgi, żeby były na te koła i może jakoś dojadę, jak nie, to tutaj właśnie ten driver zostawił jedno swoje koło, jedno dokupię i założymy troszkę wy, troszkę, troszkę wyższe, one są chyba o pół incza wyższe i o dwa incza, dwa incze na, każde, na dwa koła szersze. Jakoś do Cleveland może dojedziemy. Dzisiaj miałem być w Pittsburghu o ósmej rano, o szóstej rano, o dziewiątej miałem mieć pick-up do domu i weekend, a tutaj widzicie. Na wypistkowie stoję w Connecticut jebanym pizdu wszystkim. Więc do jedenastej, teraz godzina jedenasta jest ile, bo właśnie ten menadżer przyszedł, co będzie dzwonił o części. Chuj, czy menadżer, chuj wie kto to, bo nie mogę się w końcu dogadać. Kto to jest, Gary, pan Gary. I ja... I będziemy myśleć, jak to najszybciej, najprościej, najtaniej to zrobić, bo w Cleveland to ja mam, wiecie, chłopaków w szapie to, no to wiesz, zrobią za, za godzinę by zrobili, a tutaj z burgerami nie wiecie jak to jest. Bo nie to, bo nie to, bo w dupę. Więc zobaczymy co i jak. Mam taką nadzieję. Mam, że może do trzeciej wyjadę. Stąd, że przynajmniej wyjść w domu na noc, przyjechać, albo żeby do wieczora, żeby na rano dojechać. Mam. Nie wiem, czy to się uda. Jak nie, najgorzej, jak nie będzie tego huba. Jak nie będzie, to nie wiem, pierdolę, zostawiam troka. Biorę samochód z wypożyczalni, jadę do domu, nie będę tutaj siedział trzy dni gnił. Przyjadę w poniedziałek, zrobią i chuj, przyjadę, ale nie wiem. W tym hotelu właśnie spałem. Wziąłem sobie hotel wczoraj ujebany, cały mokry w tym śniegu, tam latałem po tym highwayu jak głupek. Um, jeszcze kurwa taki ruch. W samych godzinach szczytu była godzina szósta, chyba szósta czy siódma? Nie, siódma, o siódmej dzwoniła Tia, no to przed siódmą mi się to zjebało. Latałem jak głupek w tym highwayu. Troki zapierdalają. Jak się tak postoi przy highwayu, to jak trok kocie przejedzie siedemdziesiąt, to aż strach. Więc taki to mój los życia. Tu właśnie jest to koło, to one są te węższe, inny size. Zobaczymy, wziąłem ekstra od niego. Mam zasilowany trailer, to nawet nie mogę, ale chuj, zdejmę z sila. Zdejmę z sila i ja... Niech mnie w dupę pocałują. Ładunek już poszedł się jebać pewnie na poniedziałek, będę musiał do Pittsburgha zapierdalać. A, bo drivera wyślę, to ja się będę męczył.
Tutaj widzicie, <laughs> tak to jest. Driver w domu będzie wieczorkiem, a ja będę już kwietne od wczoraj. Więc balę to wszystko z solą. Nic, idziemy do tego serwisu, pojedziemy sobie tam bliżej, staniemy, żeby nie musiał napierdalać po tym śniegu jak głupek. Albo chuj, przejdę się. Dla zdrowia lepiej mi to zrobi jednego. Z dziesięć kalorii rzucę i mi nie zaszkodzi. Więc będę dawał update'y. Widzicie, nawet, dlatego nawet nie mam czasu nagrać filmiku, bo kiedy ja wrócę? W sobotę wrócę, czy w piątek w nocy. Coś się ogarnie człowiek tego. Trochę posiedzi w domu i w poniedziałek od nowa. Nawet nie ma się dla siebie za bardzo dużo czasu, co dopiero w filmikach, ale postaram się złożyć, bo tego materiału coraz więcej, coraz więcej jest i, i, um, i leży to wszystko na komputerze. Nic. Pozdro. Jak się nie, jak nic nie będę nagrywał, to wesołych świąt. Nie pijcie dużo w Sylwestra, żebyście nie wylądowali gdzieś pod stołem. I nic, do następnego, na razie.